W gminie Dąbrowa Białostocka uroczyście oddano do użytku zmodernizowaną ulicę Jasionówka Kolonia o długości ponad 1200 metrów.
Cieszymy się ogromnie z tego, że ta inwestycja powstała dzięki programowi Polski Ład, który pozwalał nam na to, byśmy mogli wpisywać te drogi, problematyczne drogi, bo dzięki tym środkom ponad 10 milionów złotych udało się już w zasadzie zrobić drogi w Jasionówce Kolonii, Kirejewszczyźnie i Reszkowcach Kolonii. Cieszymy się ogromnie, bo były to może tutaj nie aż tak problematyczne, ale w Kirejewszczyźnie i w Reszkowcach były to naprawdę drogi, które przebiegały często przez takie podmokłe tereny. Ta podbudowa musiała być wykonana z zastosowaniem takiej technologii dodatkowych kruszyw i cementu, więc problematyczne i też kosztowne to było. Dlatego też dzięki temu programowi, który rząd poprzedni wprowadził, ubiegaliśmy się o te środki, udało się je pozyskać i cieszymy się dzisiaj tym pięknym dniem, w którym korzystamy już od jakiegoś czasu, nawet korzystamy z tej drogi, a przede wszystkim korzystają z tej drogi mieszkańcy, którzy tutaj mieszkają.
Ta droga, powiem szczerze, że była w złym stanie, była wyrówka i było po prostu źle jeździć. Nie była wzniesiona po prostu i jak deszcz padał, to były kałuże i trudna była do przejechania. Ta droga jest dużo użytkowana, bo my jako rolnicy wozimy siano, no praktycznie wszystko. Firma Kampol wykonała bardzo dobrą robotę i rzetelnie się przyłożyli do tej pracy i wszyscy mieszkańcy są naprawdę zadowoleni.
Jest to kolejna inwestycja, na którą bardzo, bardzo długo czekaliście, szanowni mieszkańcy, ale dzisiaj możemy świętować zrealizowaną inwestycję i w końcu z niej korzystać. Także jest to swoistego rodzaju radość wasza, radość nasza, radość wszystkich mieszkańców i wszystkich korzystających.
Koszt inwestycji to prawie 1 800 000 złotych dofinansowanego ze środków Rządowego Funduszu Polski Ład.